Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją, z prezentacją albumu i czekoladownika. Są to album i czekoladownik, to są rzeczy zrobione na gotowej bazie z Goatbox. To pudełko to też jest z Goatbox, ono jest dedykowane na wianki. I tutaj chciałam Wam pokazać wianek, który gdzieś tam na moim kanale zobaczycie, jak go robiłam, i można je tak fajnie zapakować. Tutaj jest akurat dno oklejone i, i włożone jest trochę sizalu, ale taki wianek fajnie się tu mieści. Jeżeli robicie wianki, no to można je tak pięknie zapakować. Kolekcja, której użyłam, to jest Scrap and Me Rosy Days. Taka już w tej chwili ciężko dostępna, ale mam nadzieję, że będzie dodruk, bo jest naprawdę piękna. I tak, pudełko dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, wysokość pudełka to jest chyba coś koło sześciu centymetrów, nawet więcej, nie, prawie siedem, tak, no sześć i pół, jak tak przycisnę mocno. I spokojnie w takim pudełku zmieści się nawet album taki większy z kartami dwadzieścia na dwadzieścia, nawet więcej. Wiadomo, że no, wysokość, no to tutaj nie może być aż taki wysoki, no i raczej na płasko okładka. Ale, ale spokojnie, jak szukacie pudełka na, na duże albumy, no to spokojnie polecam takie pudełko, bo ono jest dosyć sztywne, bo tu jest podwójnie, na dole też jest podwójnie, bo jest specjalnie docięty papier, taki dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, żeby to dno wzmocnić, a jak jeszcze okleicie sobie to pudełko papierem skrapowym, no to już będzie naprawdę solidne. Dobra, postaram się, żeby to się nie odbijało za dużo. Otwieramy sobie pudełeczko i zobaczcie, spokojnie się tutaj jeszcze coś zmieści, jeszcze tutaj nie wypełniałam niczym, ale tak myślałam, bo ale w końcu nie, nie zrobiłam coś tu. W takim pudełku jeszcze spokojnie tutaj zmieścicie jakieś wąskie pudełeczko z na przykład naszyjnikiem, z długopisem. Coś na pewno się tu jeszcze zmieści i tak pomyślałam, że mogłoby się tu jeszcze zmieścić pudełko na tea lighty, tylko musiałoby być tutaj dosyć płasko e, ozdobione, żeby je wcisnąć tak pod spód. Czekajcie, bo ja mam tutaj niedoklejone pudełko i coś przeszkadza. Ok. Zobaczcie, spokojnie tutaj się mieści to pudełko.
W tym pudełku oczywiście mogą być delighty, możemy włożyć co innego, czekoladki, bo też się tam zmieszczą, co Wam tylko do głowy przyjdzie. I zobaczcie, pięknie można zapakować taki dosyć spory prezent. Wyciągnę sobie ten czekoladownik i album, żeby go pokazać. Odłożę pudełko. No i tak, pudełko oczywiście na czekoladę. W środku zmieszczą się również oprócz czekolady banknoty albo jakiś bon podarunkowy. Znowu, co tam Wam się podoba. Pudełko jest ozdobione tak naprawdę dosyć, może nieskromnie, ale jest tylko jedna warstwa, dlatego że to jest resztka papierów, która mi została po zrobieniu albumu. Dlatego tutaj nie ma jakiejś tam specjalnej kontynuacji wzorów. Mamy elementy wycięte z kolekcji. Tu jest, nawet nie wiem, czy to był, czy to był komplet, czy, czy nie, ta hostia i kielich. One są wyembosowane na złoto. Tu jest podbicie takim złotym papierem, żeby tą hostię podnieść tak na dystansie. No i napis, nie wiem skąd, albo z Crafty Molly, albo ze Skrapiniec. Prawdopodobnie, ale też nie dam sobie głowy obciąć. No i mój kwiatek z Foamiranu to jest wykrojnik róża Agnieszki. To są wykrojniki Fiori. I w środku pręciki, to są, to są moje pręciki. Ja zostawiam te, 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 te może sznureczki po odcięciu od, wiecie, po, może teraz mi brakuje słowa, po pręcikach takich, tych kuleczkach. O, jak odcinam z drugiej strony, to to zostawiam i później wykorzystuję na zrobienie właśnie środeczków. Myślę, że to fajnie wygląda. I teraz pokażę Wam album. Album to jest harmonijka, ta większa. On ma na, y, dedykowane y, pudełko, y, no ale ja tutaj zrobiłam większy komplet, dlatego też jest to w takim dużym pudełku. Znowu kompozycja z kwiatów moich i oczywiście wykrojniki Fiori. Tu mamy mm, ramkę na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Znowu mamy kielich. Kielich to jest skrapiniec, to na pewno.
I tutaj te kwiatki troszkę inne, bo tutaj mam trochę mniejsze, dlatego wykorzystałam też fiorinki, ale też te środeczki e, zrobione z tych, e, z resztek po pręcikach. I ten album, tutaj zobaczcie, ja sobie e, bigowałam, e, robiłam takie dystanse między, między kartami, e, żeby więcej tam się zmieściło. Tutaj spokojnie ten grzbiet na to, na to e, pozwolił, że tutaj można właśnie sobie to tak przebigować i y, zrobić jeszcze dodatkowe jakieś zakładki w środku, jakieś kieszenie, wtedy tam jest więcej miejsca. U mnie tych kieszeni nie ma, ale mamy maty powklejane i tutaj są takie kompozycje i nie chciałam, żeby mi gdzieś tam to haczyło jedno o drugie. Chciałam, żeby było więcej miejsca, dlatego, e, dlatego sobie właśnie przebigowałam tutaj e, i, i jest miejsce, jest dystans między, między stronami. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Oczywiście jest tak to wszystko podklejone, że to zdjęcie spokojnie tam e, się zmieści. Na kolejnych dwóch stronach mamy miejsce na zdjęcie trzynaście na osiemnaście i tu jest kompozycja przyklejona na folii, na takim paseczku. Napis wyembosowany na biało. Tutaj ta hostia też jest biała, pod spodem jest takie, taki tekturkowy. Hostia jest z tekturki P N C. Kielich, nie wiem, prawdopodobnie Crafty Molly, ale, ale chyba Crafty Molly, bo ja mam dosyć dawno, dosyć długo ten kielich już u mnie leży. Napis na pewno jest ze Skrapiniec. I kolejne dwie strony to już miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Tu mamy łączenie papierów i to łączenie jest tutaj jeszcze potraktowane koroneczką. I oczywiście tu jest tak zrobione, żeby to zdjęcie spokojnie się tu zmieściło. I po drugiej stronie harmonijki, tu mamy pusto, w sensie nie ma mat wklejonych, nie ma dodatkowych ozdób, bo tak stwierdziłam, że wszędzie są maty na zdjęcia takie w pionie, a tu spokojnie zmieszczą się dwa zdjęcia, ale te dziewięć na trzynaście, cztery, po dwa zdjęcia takie w poziomie. Oczywiście mogą być też w pionie, tutaj dowolność, ale, ale postanowiłam zostawić takie miejsce na ewentualne zdjęcia w poziomie.
I tu mamy znowu miejsce na zdjęcie trzynaście na osiemnaście, w identyczny sposób ozdobione. I znowu mamy napis, napis znowu ze Skrapiniec. Kolejne łączenie papierów. Bardzo mi się podoba takie łączenie papierów. Tu jest tak różowo, a tutaj biały z tym różem i, i fajnie to wygląda. Kolejna znowu koronka i tutaj jeszcze dodatkowa kompozycja, tak żeby to przejście tak trochę zakamuflować, żeby tą kompozycję rozbudować. Myślę, że to też fajnie wygląda tutaj na tym, na tej stronie okładkowej. Na tej stronie okładkowej pewnie będzie jeszcze jakiś cytat, chociaż może też zostawię to tak jak jest, bo też to ładnie wygląda. Sam papier jest naprawdę piękny. Szkoda, że już niestety praktycznie niedostępny, ale myślę, że, że tak jak w pewnym momencie tej fioletowej kolekcji nie było, a teraz z powrotem jest, tak tą kolekcję również Scrap and Me dodrukuję. Ok. I to by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że komplet osobie obdarowanej się spodoba. Mi się bardzo podoba. Moja komunia była dawno, więc <laughs> taki mały żarcik. Napiszcie, czy Wam się spodobał ten komplet. Chętnie poczytam Wasze komentarze i odpowiem. A na ten moment bardzo Wam dziękuję i zapraszam na moje kolejne filmy, również poprzednie. I dziękuję, że tu jesteście ze mną, że oglądacie, że komentujecie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Do usłyszenia.